Wszyscy specjaliści są zgodni, że najlepszym sposobem karmienia małego niemowlęcia jest karmienie piersią. Nie zawsze jednak mama może karmić naturalnie. Wywieranie presji, by kobieta za wszelką cenę karmiła piersią, może czasem przynieść więcej szkody niż pożytku.
Urodzenie dziecka to jedno, a macierzyństwo stricte to drugie. Są matki, które tak bardzo boją się o swoje dzieci, tak bardzo są zestresowane, że czasami tracą poczucie rzeczywistości. Chcą nakarmić piersią, ale na przykład dziecko nie zawsze od razu wie, jak to zrobić. W różnych sytuacjach, czy to, tak jak mówię, chorobowych, czy anatomicznych, czy emocjonalnych, nieważne, bo zawsze trzeba pamiętać, że nie jest istotna przyczyna. Nie można, więc trzeba użyć do karmienia smoczka i butelki. To nie jest zbrodnia, to nie jest krzywda, to jest po prostu normalne żywienie dziecka, jeżeli nie można karmić piersią.
Dla mamy zdecydowanej na karmienie piersią konieczność podania butelki może być ciężkim doświadczeniem.
Bruno był 2 razy w swoim życiu karmiony butelką. Raz jak miał 2 tygodnie, trafił na interwencję na oddział neonatologiczny do szpitala i wtedy zostaliśmy wyproszeni z oddziału z mężem i Bruno został pod opieką specjalistów, wtedy został nakarmiony butelką. Miałam dużo stresu. Bałam się, że mimo, że to były tylko 2 karmienia, że Bruno zniechęci się do ssania piersi. No teraz się nie boję, ponieważ już Bruno skończył 6 miesięcy, a więc nie ma odruchu, Bruno kontroluje ssanie, także jedyne, czego się obawiam, to tego, że po prostu nie zaakceptuje butelki.
Gdy okazuje się, że maluch nie może ssać piersi, ważne jest zapewnienie mu karmienia zbliżonego do ideału. Najlepiej, jeśli niemowlę może dostać odciągnięty pokarm mamy. Ale jeśli to niemożliwe, są inne dobre rozwiązania.
Naukowcy, którzy zdają sobie sprawę, że nie wszystkie dzieci mogą być karmione piersią, przygotowują mieszanki, modyfikując je, czyli zmieniając skład, zmieniając proporcje białek, obniżając zawartość białka, bo w normalnym mleku krowim jest około 3 gramów na 100 ml, natomiast dla małego dziecka wystarczy, tak jak w pokarmie, 1,6 grama. I w związku z tym Można bardzo dobrze zmodyfikować to mleko i podać dziecku. No jedyna rzecz, której nigdy nie uda się naukowcom zmienić, to immunoglobuliny i przeciwciała, czyli to, co matka produkuje na bieżąco i znajduje się w tym pokarmie. W mleku modyfikowanym, czyli takim przygotowanym przez producenta, możemy dowolnie komponować składniki, przygotowując jak najlepszą mieszankę dla tego dziecka. W związku z czym wszystkie mleka produkowane są na podstawie zaleceń Międzynarodowej Organizacji do Spraw Żywienia Niemowląt i w zasadzie powinny spełniać te wszystkie warunki, jakie nakazuje ta organizacja. Jedyne, czego, no oczywiście, tak jak powiedziałam, tych immunoglobulin nie dodamy, natomiast wszystko inne dodamy. I również musimy pamiętać, że w okresie drugiego półrocza, kiedy dziecko zdecydowanie bardziej potrzebuje soli mineralnych, kiedy potrzebuje właśnie tych mikroelementów, kiedy potrzebne jest mu to wszystko do wzrostu, bo to bardziej rośnie wzdłuż niż wszerz, niż buduje swoje ciało. W związku z tym te wszystkie sole mineralne i mikroelementy, które są dodane do mleka, niewątpliwie są mu potrzebne.
Chodzi nie tylko o to, jaki pokarm zapewnimy dziecku, ale też w jaki sposób go podamy. Przez pierwsze miesiące życia ssanie jest ogromnie ważnym dla rozwoju ćwiczeniem mięśni aparatu mowy.
Karmienie naturalne i karmienie butelką powinny być maksymalnie do siebie podobne. Jednak ze względów technicznych nie zawsze jest możliwe w pełni odtworzenie wzorca karmienia naturalnego podczas podawania pokarmu z butelki. Trzeba jednak powiedzieć, że bardzo wiele elementów w ostatnich latach tak zostało zmienionych w akcesoriach do żywienia niemowląt, że ten wzorzec ssania z butelki stopniowo jest coraz to bliższy karmieniu naturalnemu. W karmieniu naturalnym podczas poboru pokarmu zawsze dolna warga spełnia tylko i wyłącznie funkcję asekuracyjną, co oznacza, że jej zadaniem jest ułożenie się pod kołnierzem smoczka, pełne przyleganie, tak żeby pokarm nie wypływał ani z piersi kobiecej, ani oczywiście ze smoczka, jeżeli dziecko jest karmione butelką. Szeroki odpływ w smoczku jest zbliżony anatomicznie w swojej budowie do kształtu piersi kobiecej. Ta stabilna końcówka to jest bezpieczeństwo dla dziecka, żeby smoczek nie był zbyt głęboko wsunięty do wnętrza jamy ustnej. Dolna warga spełniała funkcję asekuracyjną. Poprzez nacisk górnej wargi zostaje pobrany płyn. Podczas ssania naturalnego pierś kobieca w momencie poboru pokarmu Brodawka jest coraz to mocniej wsuwana do wnętrza jamy ustnej. Kiedy nadchodzi takt połknięcia, bo dziecko kilka razy pobiera pokarm, kumuluje ten pokarm w środku jamy ustnej i na kilka taktów poboru pokarmu w ssaniu przypada tylko jeden takt połknięcia. Niektóre smoczki odwzorowują takie zachowanie tej końcówki wewnątrz jamy ustnej dziecka. Dzięki stabilnej podstawie zakończenie wykonane z cieńszego silikonu może się poddawać rytmowi ssania dziecka. Czyli kiedy pokarm jest pobierany, kilka taktów powoduje, że zakończenie smoczka wydłuża się, imitując ruchy brodawki piersi kobiecej. Ale w momencie, kiedy następuje połknięcie, smoczek wraca do podstawowej pozycji i nie zaburza w ten sposób połykania. Podobnie jak pierś kobieca, brodawka również w fazie połknięcia cofa się do pozycji wyjściowej i umożliwia prawidłowe połknięcie pokarmu. Należy zawsze pamiętać o tym, że to, z jakiej formy żywienia korzysta dziecko, w dużej mierze określa potencjał jego ruchów w jamie ustnej, które to ruchy będą później wykorzystywane w przebiegu artykulacji. Można strawestować takie powiedzenie: pokaż mi, jak jesz, a powiem ci, jak będziesz mówił. Stąd tak ogromna troska nie tylko o to, żeby karmienie było efektywne, ale żeby też przebiegało w możliwie wysoki jakościowo sposób, żeby zapewniało aparatowi artykulacyjnemu prawidłowy trening.
Wydaje się, że wadom zgryzu dzięki dobrze dobranemu smoczkowi łatwo jest zapobiec. A co z innymi zagrożeniami?
Dzieci karmione piersią szybciej nabywają odporność, tą taką odporność, która umiejscawia się w przewodzie pokarmowym, dlatego że w pokarmie jest bardzo dużo immunoglobuliny A, która chroni błonę śluzową przewodu pokarmowego przed alergenami, przed bakteriami tymi chorobotwórczymi. Natomiast karmienie sztuczne, jeżeli podamy dziecku jeszcze dodatkowo probiotyki, bądź będziemy go karmić mlekiem z probiotykami, myślę, że też pewne rzeczy w ten sposób możemy ochronić mu ten przewód pokarmowy przed bakteriami chorobotwórczymi. Karmienie sztuczne nie powoduje, że w przyszłości to dziecko będzie miało problemy jakiekolwiek. Otyłość wynika przede wszystkim z nawyków żywieniowych rodziny. Na pewno nie z karmienia sztucznego.
W tej chwili zmieniono skład mleka sztucznego. Przestano dodawać do tego mleka duże ilości cukru, glukozy. Słodzi się zdecydowanie minimalnie, zbliżając smak do pokarmu kobiecego, ponieważ mleko kobiece podobno nie jest słodkie. W związku z czym to mleko modyfikowane też przygotowuje się w ten sposób, żeby nie było słodkie. I tak jak powiedziałam, również ogranicza się ilość tłuszczu w mleku, tak żeby nie uczyć komórek tłuszczowych tej otyłości.
Wprowadzając karmienie butelką, będę się starała, żeby również dać poczucie bliskości i ciepła mojemu synkowi, tak jak podczas karmienia piersią. Myślę, że ta chwila karmienia też może nam dać bardzo dużo radości, przyjemności, ciepła.